No witam wszystkich, jak leci, więc chcemy teraz chyba następny, coś tam nam pyknęło, chyba fokus, czy tutaj nam pyknęło? Aha, tutaj nam pyknęło. Więc um, możemy pożonglować trochę, ponieważ dosyć, to jest dosyć ważne, więc, ale to zaraz zrobimy. Następną rzecz, co chcemy zrobić, to jest chyba lotnictwo. Jak widzimy, już się trochę zdradziłem, mamy tutaj różne mapy. Mapa wojsk lądowych, mapa marynarki wojennej i mapa strategicznych samolotów. Więc na razie zrobimy samoloty dokładnie tak samo. Wszystkie bierzemy. Ok. Muszę się trochę zbliżyć. I dajemy je do jednej bazy, na przykład Berlina. Prawa myszka, lewa myszka bierze ich, prawa myszka zawsze się rusza. I oni teraz lecą do Berlina. Coś tam, coś tam, w Londynie podpisali jakiś traktat o ograniczeniach. Mamy to w dupie. A spacja. Teraz te wszystkie samoloty są w jednym miejscu. Tutaj nasz też flotę pokazuje. Nie wiem dlaczego w, w lotniczych tam pokazuje floty, ale ok. I teraz co robimy? A teraz je wszystkie wypieprzamy. <laughs> Tak jest. Disband. Mamy trzynaście eskadr i wszystkie je wypieprzamy. Bye bye. Um, czy one, czy one zostały zlikwidowane, czy je wszystkie trzeba budować na nowo? Nie, ponieważ pamiętamy, że jak produkujemy, um, to te wszystkie teraz myśliwce, bombowce, a one są teraz w składowiskach. Myśmy tylko zlikwidowali jednostki bojowe. Całą broń mamy w magazynach. Więc tam klikamy tutaj na bazę na przykład w Berlinie. Dodajemy nową eskadrę. A, i chcemy teraz zrobić a, eskadry samolotów bojowych, więc chcemy y, zrobić je. A, i uważam, że najlepsze eskadry bojowe, najlepsze eskadry, jakie możemy zrobić, to jest od stu do dwustu, albo sto, albo dwieście. Ok, takie robić eskadry bojowe. I teraz mamy różne, y, różne triki. Możemy wszystkie ruszyć samoloty bojowe i wtedy jak weźmiemy ten samolot, to zrobi się eskadra na dwieście osiemdziesiąt. Możemy też nacisnąć Shift. Możemy też tutaj kliknąć i wtedy ruszamy go po jednym samolocie. Możemy nacisnąć Shift i to mi się podoba, możemy robić to po dwieście. I to jest bardzo dobre. A kontrola możemy go robić po dziesięć, ok? Więc chcemy zrobić sobie eskadrę myśliwców, to klikamy raz Shift. Ok, mamy eskadrę myśliwców. A następnie jak klikniemy Shift dwa razy, to nam to da, że będziemy mieli A eskadrę, która będzie miała sto osiemdziesiąt. Możemy to później sobie podzielić, ale a może też to pokażę. Możemy je podzielić na dwa, ale ja tego nie, nie za bardzo lubię, więc no, jest ok, możemy to zrobić. Um, możemy to tak robić, możemy to dzielić na dwa, możemy to różnie tutaj robić. Więc powiedzmy, że tutaj będą myśliwce. I teraz chcemy, żeby nasze myśliwce miały po sto, żeby jedna eskadra była po sto, ok? A klikamy tutaj. Klikamy na plus sto i widzimy, mamy pięćdziesiąt na sto, co oznacza, że dana eskadra ma limit na sto. To oznacza, że jak będziemy produkowali nowe samoloty, albo już mamy wyprodukowane w magazynach, to one wypełnią go, ale tylko do stu. I uważam, że na razie, że eskadry, które mają po sto samolotów, chyba są najlepsze. A czy mamy jeszcze tutaj myśliwce? Mamy. Ale tego nie wezmę, żeby wam coś pokazać fajnego. Więc powiedzmy, tutaj będą myśliwce, a tutaj mamy też tysiąc dwieście, to tutaj mogą być bliskiego wsparcia, czyli sztukasy. Mamy Close Air Support. I weźmiemy teraz tak, że weźmiemy a, dwadzieścia samolotów takich i już oczywiście rozumiemy się, co będę tutaj robił. A zrobię takie eskadry, żeby one się wypełniły. A jeszcze mam bliskie wsparcia, tak, to damy wszystkie, ok. I mamy teraz tyle eskadr i zrobimy tak, żeby one były do stu. I jak będziemy je produkować, to one się zaczną, zaczną wypełniać. A tyle eskadr nam wystarczy. Myśliwce w tej meta, myśliwce są najważniejsze. Jak nie mam panowania w powietrzu, wszystkie nasze bombowce są do dupy. A gdzie jeszcze mamy jakieś fajne bazy wojskowe? Właśnie tutaj mi nie mówi, ile mam limitów, zanim nie dam, zanim nie dam jakiegoś, jakiegoś samolotu, tak? Tu trochę dupy jest, ale okej. Tutaj powinno być a, zachodnie Niemcy, tak, tutaj powinno być coś. Tu jest chyba dosyć duże. tysiąc dwieście, o, mówi mi, tysiąc dwieście, to jest sześćset, ok, więc tutaj będą nasze bombowce taktyczne. A i teraz zrobimy te, że tutaj będzie dwieście takich. Tutaj będzie... A czekaj, myśmy mieli to robić po, po sto, tak? No to nie ma problemu. A na dwa to wypełniamy. Teraz dajemy tego bombowca na sto i dajemy... A co jest interesujące, to też to, że na przykład tutaj damy tego bombowca i tego bombowca. Ojej, nie to, nie to, nie to.
Do dwadzieścia trzy i U osiemdziesiąt sześć. Okay. A i teraz mamy eskadrę, która ma sto czterdzieści cztery samoloty i widzimy, że mają do dwadzieścia trzy i U osiemdziesiąt sześć. To są różne typy, mają różne tutaj statystyki szybkości i tak dalej, ale są średnie, więc bierzemy je do jednego. Więc damy go do do stu i on niech tutaj przeleci. A jak się będzie, jak zrobi się deploying? Widzimy tutaj procent, pięćdziesiąt cztery procent to oznacza, że te samoloty od razu nie lądują. Tutaj musimy je przetransportować i nasze załogi lądowe, tam mechanicy muszą je sklecić i tak dalej, <laughs> więc to trochę czasu zabiera, zanim te samoloty dojdą na, do celu. Więc teraz możemy polecieć tutaj. Um, I teraz zacznę Was uczyć o treningu samolotów, więc um, nie, może zrobię to następny odcinek, bo trening jest taki uniwersalny. Więc to jest na razie, to na razie są samoloty, są zrobione. Chciałem właśnie pokazać, że bierzemy tam, gdzie mamy tysiąc dwieście te, te bazy, ponieważ chcemy zrobić je na sto. I co jest interesujące, to tu mamy na przykład samolot, który ma szesnaście I osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt cztery H sto jedenaście, więc my będziemy teraz wypełniali te wszystkie samoloty naszą produkcją, a ponieważ nie jestem wielkim fanem a, taktycznych, taktycznych bombowców, to będziemy bardzo powoli. <clears throat> Jak widzimy, potrzeba nam trzysta szesnaście samolotów, żeby je zmodernizować, żeby nie używać tych U osiemdziesiąt sześć i do coś tam, a H sto jedenaście mają zdecydowanie lepsze statystyki. A i to nam potrzeba trzysta szesnaście na zmodernizowanie wszystkich skrzydeł, które mamy, a produkujemy jeden zero osiem na miesiąc, więc <laughs> to nie wszystkie przed wojną zmodernizujemy. I to jest ok. Więc tyle na tyle, jeżeli chodzi o lotnictwo. Um, czy mamy jeszcze jakieś samoloty myśliwskie? Nie, nie mamy. Ok. Tyle na tyle na lotnictwo.